Witam, witam w następnym odcinku na kanale. Dzisiejszym tematem odcinka będą właśnie dinozaury oraz chciałem Wam pokazać moje nowe ulepszenie do e, tytanów. I teraz czekajcie, muszę coś zrobić. E, dobra. E, widzę, że to jest popularne, więc patrzcie. Tu jest, o nie, Candy Cadet zaraz spadnie. Zostawcie lajka, żeby nie spadł. Dobra, koniec już tego cringe'u. E, Mam nadzieję, że wysłuchacie mnie w komentarzach X D. I tak, najpierw zacznijmy od tytanów, jeżeli chodzi o te ulepszenia. Najmniejsze ulepszenia dostał tytan e, głośnik, Speakerman, który dostał tylko chyba ulepszenia w zasadzie tutaj po bokach e, głośników, takie czarne jakby ostrza, sama w oryginale. I rdzeń ma... Aha, i trochę tu się głośniki też zmieniły, tak, ale to tak niewiele. E, Nie wiem, czy na odcinku było widać, ale też zmieniłem tutaj nogi. Nie wiem, czy na odcinku już były one zmienione, w sensie, żeby tak nie odpadały. Jego rdzeń jest żółty, ale to dlatego, że to jest zainfekowany tytan głośnik, ulepszony. E, I tutaj jest z tyłu taki czerwony element, który mogę dać tutaj, zamiast tego żółtego, że będzie normalny. Taka funkcja, jeżeli chodzi o tytana kameramena, już bardziej się zmienił, ponieważ e, tutaj oczywiście dodałem mu młot, jest tarcza, ale ona chyba już była, ten młot też może był. Ulepszałem mu trochę ręce i tam wiadomo, to takie małe detale. Ulepszyłem mu to, że teraz jeszcze bardziej może zakryć swój mały rdzeń i otworzyć, żeby spalić jakiegoś skibidi, jakiegoś skibidi toilet. Em, e, zrobiłem mu jeszcze większe buty, żeby był wyższy. Dodałem mu tutaj dwie kamery po boku i takie jakby ostrza, jakie ma w oryginale. Mówię, tytany w e, Skibidi Toilet, one są tak dopakowane. A pistolety trochę zmieniłem i to tutaj dodałem takie czarne, żeby lepiej się trzymało i w ogóle on wyglądał. Myślę, że spoko się prezentuje. Naprawdę dziękuję, że dość e, duża ilość osób mnie ogląda. E, dziękuję wszystkim za zostawianie lajków i subskrypcji i chciałem dodatkowo zoba- e, pokazać Wam starego żniwiarza. Czy tam kosiarza. Nie, to był chyba żniwiarz, tak. To jest taki jakby Gargamel, co nie? Nie ten youtuber Gargamel. E, on taki chyba był, czy tam jeszcze jest. E, ma on takie szaty tutaj i nogi, co nie? I wiecie, to jest po prostu jakiś taki dziwak, który mieszka sobie w jakimś opuszczonym domu. Tutaj ma taki garb zrobiony, tutaj ręce. Naprawdę prosta konstrukcja, ale myślę, że dość fajna. Tak się prezentuje z tyłu.
Może otwierać szczękę. Nie ma oczu, nie ma na przykład zębów, ale zęby na pewno mu nie dodam. Może ulepszę jeszcze jego konstrukcję i może bym mu dodał jakieś oczy, ale na pewno nie takie standardowe białe jak u na przykład Montiego Ruin. Nie wiem w ogóle, gdzie mam Montiego Ruin. Aha, mam chyba gdzieś tam w piór. Nie, jest w moim pokoju, dobra. E, mam nadzieję, że dość duża społeczność e, osób na YouTube e, zobaczy ten odcinek z dowodami, że Monty jest niewinny. Ale wracając do głównego celu odcinka, to tak się prezentuje zwykły dinozaur Lego. Tutaj jest jeszcze taki, ale w innym kolorze. I zrecenzuję tak jakby i porównam dinozaura z Lego Creator. Więc tak, jeżeli chodzi o to, czy warto go kupić, zrecenzujemy właśnie i tak, obecnie bardzo ma dziwną pozę. Czekajcie, zmienię mu, bo on to wygląda teraz bardziej co dziwnie. Dobra, gituwa. Jeżeli chodzi o jego głowę, ona jest bardzo dobrze wykonana. Patrzcie, tu ma zęby. No wiadomo, można by było się przyczepić, że tutaj takie szare, tutaj to, takie inne kolory, ale ja tam w zabawach nie zwracam na to specjalnie uwagi. Myślę, że jest spoko. Na dole też ma oczywiście zęby. Jakby ktoś chciał, to by mógł tę głowę przerobić, nie wiem, na głowę Montiego i zrobić mu duże ciało. Ma on też język, co fajne jest, czyli coś, czego nie ma Ruin Monty. Jego oczy są bardzo ciekawie zrobione i bardzo mi się to podoba. Są takie jakby pomarańczowe elementy dane na takie szare, przyczepione jakby. Z tyłu głowa może się źle prezentuje, tak widzicie. Ale mówię, z przodu myślę, że jest dobrze. Dość e, mocno otwiera tę szczękę. Umie on ruszać też szyją. O, na przykład tak. Ma on oczywiście swój ogon, którym też umie machać. E, machać tak o, bo jakoś <laughs> zrobiłem tak, bum, i tyle. On oczywiście, mówię, całym ogonem umie ruszać. E, rękoma swoimi mał-, małymi umie też ruszać. Ma takie fajne pazury. U tego szkieleta tyranozaura te pazury, ręce mi się nie podobają. Tutaj tak się prezentuje jego brzuch. I tak nogi. Nie ma on dwóch paznokci, ale one były mi gdzieś przy zabawie chyba zniknęły. Tak się prezentują nogi. W porównaniu do zwykłego dinozaura, tak on się prezentuje. Czy jest wyższy, zależy jak się go u-, ustawi.
Jeżeli chodzi o ruch, e, nawet chyba lepszy od tyranozaurów zwykłych. One na przykład nogami tak umią ruszać tylko. On na przykład tak umie też zrobić. Jakieś dziwne, może na przykład szpagaty. E, ogonem bardziej umie ruszać, ale mówię, oczywiście bardziej mi się podobają, ta, podobają takie tyranozaury, ale mówię, taki też jest git, co nie? Tak one się prezentują. A wiecie, co ja jeszcze zrobię? E, zrobię też takie coś. Zabiorę szkielet dinozaura, e, któremu wszystko odpada. Gdzie w ogóle ten stary żniwiarz bardzo mi przypomina Samukaja. Przez ten garb głównie. Dobra. E, ja mówię, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, jakieś rysy u tych dinozaurów e, i na przykład zniszczone kości u tego, jakby co na moją obronę, to nie jest moja wina, co nie? Powiem tylko tak, nie będę mówić, e, kto tak zrobił, ale no, <clears throat> naprawdę tak się prezentują oni wszyscy. W porównaniu do zwykłego tyranozaura Kreator, on ma czaszkę też nadrukowaną. Jest to taka czaszka zwykłych na przykład. On też, jeżeli chodzi o ruch, e, wysokość, e, zależy jak się go postawi. No i mówię, osobiście polecam Wam kupić właśnie e, dinozaura Kreator. Jest on na pewno tańszy od takiego na przykład tyranozaura. On na przykład na Allegro można go znaleźć za czterysta złotych? Nie, trzysta pięćdziesiąt na pewno. E, widziałem, tam było. No i mówię, tak oni się prezentują. Polecam e, wam te dinozaury wszystkie, ale mówię, przy zabawie to tak się nie dzieje. Na recenzjach ten szkielet specjalnie się niszczy, żeby ludzie go nie kupowali normalnie. Naprawdę, patrzcie, on tak w takim stanie ro-, rozbiórki jest. Ale mówię, to, to on, on specjalnie to robi, jak ja nagrywam. Ja, ale ja serio mówię, nie mam żadnej współpracy, że mam promować go. Ty, mm, więc mówię, naprawdę, on, on, on jakiś dziwny jest na nagrywaniach tylko. No i takim pięknym sposobem myślę, że mogę zakończyć no, odcinek. Mogę też mu wsadzić na przykład e, T V Woman tu. O, no i tak to się prezentuje. E, I takim pięknym kadrem e, zakończę ten odcinek. Do zobaczenia w następnym.